Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z mapek. I jest to świąteczna mapka. Chwila. Tak, jest to świąteczna mapka, ale spóźniona, więc zostawcie łapkę w górę. No wiem, że jest już trochę styczeń, ale zostawcie łapkę w górę oraz suba, żeby było więcej filmów na tym kanale. Jest to mapka autorstwa tutaj, jak widzicie na ekranie, średnio to wymówię, MC Mishi, nie wiem, nie umiem wymawiać, przepraszam. Jest to świąteczna mapka o nazwie Magiczne Święta. Link do niej macie w opisie filmu. Więc tak, ustawienia. Render distance 16, chmury off, dźwięki włączone, Game Mode 2, Optifine, shadery, przy nich ta mapka będzie bardzo ładna. Optifine, no nie mam. <laughs> Shaderów chyba też nie, dobra, to trudno. Skołuję następnym razem. Okej. Więc od razu sobie włączmy Game Mode 2, czy Game Mode, przepraszam, Adventure. Jaki on poziom gry? A nie ma napisane. Render distance plus 16. Dobra, to sobie zwiększę, nie wiem, 16 sobie dam. Okej, fabuła. Wcielasz się w rolę Michała, który ma 23 lata, są święta, jesteś zapracowany, musisz wykonać różne rzeczy. Spoko. Zostawcie diaksa autorowi na minecraftmapy.pl. Zasady już czytaliśmy. A nie, tu są, dopiero co kliknąłem. Game Mode 2, nie cheatuj, chyba że będzie taka potrzeba. Zostaw diaksa. No oczywiście, no wiadomo. Wpadnij na kanał autora, zagraj w moje inne mapki, polecam, nie wychodź poza mapę, ale raczej wszystko powinno być zabezpieczone. No i uśmieszek. Dzięki, cenna rada. Okej, zaczynamy. MC Mishi, Miski, nieważne. Nieważne, cicho. Mapę świąteczną przedstawia. A, źle to przeczytałem. <laughs> Magiczne święta, nie no dobrze przeczytałem, ale ciemnica, oj jest. Magiczne święta w styczniu. Ach, ale śnił mi się super sen, no cóż, pora wstawać. Chwila, chwila, dzisiaj święta. Kurczę, mam dużo rzeczy do zrobienia. Może na początek dnia obejrzę sobie śnieżne Igrzyska Śmierci. Lecą one tylko raz w roku w Wigilię. Zbieram się za oglądanie. Dobra, elo, siadamy. Nie wiem, mamy usiąść tutaj, czy co mamy zrobić? Okej, mamy dom. Lista rzeczy, hajs. Tylko nie wiem, czy za szybko go czasem nie wziąłem. Okej, cóż my tu mamy zrobić?
O, że po prostu mieliśmy wziąć te rzeczy do zrobienia, to jakieś patyki. Wezmę w sumie te patyki, może się przydadzą. A nuż może autor zaplanował, że nam się przydadzą. Patrzcie, prezenty. Omygy. Co mamy? Wodę, mięso. Okej, co my tu mamy zrobić właściwie? No se wyjdę z chaty, no i co? Mamy tak, lista rzeczy. Upiecz 13 ziemniaków, 7 schabów oraz 2 kurczaki. Pojedź na zakupy, kup ciasto makowca, no wiadomo, z panem komendantem się je na komendzie. 20 ciasteczek oraz Coca-Colę. Pieniądze są w skrzyni, gdy zrobisz dane rzeczy, fabuła ruszy dalej. Okej, czyli musimy upiec... Dobra, to po prostu na zakupy, tak? A co mamy kupić? Makowca. 20 ciasteczek oraz Coca-Colę. Mamy 35 zeta. A. Czyli nie w tą stronę, okej. Lub coś musimy jeszcze zrobić. Coś chyba pominąłem. Więc postaramy się to znaleźć. Chyba że my musimy upiec teraz te ciasto jakby. Ciastka w sensie. O! No ma to sens. Takiego, no timelapsa tutaj walnę. Dobra, w końcu upieczone. Okej. Dobra, jedzenie przygotowane. Kurczę, ale tu ładnie pachnie. Dobrze, Michał. No dobra, muszę jechać na zakupy. Samochód stoi przed domem. Auto? Okej. Tylko że my mieszkamy jakby trochę sami w tej chacie. Dobra. To jest, rozumiem, nasze auto, tak? Bagażnik. Okej, wsiadamy do auta. Pach. Okej, już jest już na miejscu. Okej, wow. Faktycznie. Możemy tak jeszcze... Wiecie. <laughs> A jakiś motor tutaj customowy. Ej, nawet ładnie to wygląda. Złota rybka, złota rybka, co? Dzień dobry. Dzień dobry. A, tyle, okej. Kola. Musimy kupić ile coli? Jest cofnę. Mamy na liście przecież, no właśnie.
Kole tylko, bo powiedziano, że kole mamy kupić. Dobra, to kupujemy kole. Gdzie jest ten makowiec? Jest. Ile? A myśmy kupić tak. 20 ciasteczek jeszcze. Okej, mamy makowca, mamy ten. Ciasteczka. Pach. Okej. Idziemy do chłopa. To wszystko? Tak. Okej, razem będzie 35 zł. O. Proszę. Znaczy, proszę. <laughs> Do widzenia, wesołych świąt. Wesołych świąt. Okej, co teraz do auta? Dobra, idziemy do auta. Okej. O. Magiczne święta. Fajna nazwa, by the way. W sensie ciekawa, taka majestatyczna. Szef do mnie dzwoni, odbiorę. Halo? Dzień dobry, musi pan przyjechać dzisiaj do pracy. Ale jak to? Mam dzisiaj wolne. Niestety pociąg zmienił termin i przyjeżdża dzisiaj. I wymowna reakcja. Jak miałeś do szkoły, też bym się tak załamał. Wszystko jest w pana rękach, proszę przyjechać, dostanie pan awans. Dobrze, będę za pół godziny. Wesołych świąt, wesołych świąt. No i super. A mamy z tym żarciem jechać, czy... Pół godziny później. Dobra, okej. Jesteśmy w jakimś tym, jakiejś barierze backroomsowej, okej. Co, w kopalni jesteśmy? Wykop 20 sztuk złota i żelaza. O mygy. Po co nam kamienny kilof, skoro nim kopać nie możemy? A, bo kamienny jest do żelaza. Aha. Okej. Troszkę nam to zajmie. Możecie też napisać w komentarzu, czy chcecie więcej jakichś mapek. Niedługo będą m.in. Minecraft TVA już 19 stycznia o godzinie 19 pierwszy odcinek. Koniecznie bądźcie na tej premierze. A niebawem również Spider-Man sezon trzeci będzie startował swoją produkcję. I myślę, że w ferie no, będzie pierwszy odcinek, myślę, że na spokojnie. Więc jeżeli Spider-Man, jeśli chcecie powrót Spider-Mana, no to będzie, nie? W ferie powinien się pojawić pierwszy odcinek. Może dwa, albo nawet trzy, ale to zobaczymy. Więcej nie zdradzam. Okej. I też wracam ze swoimi jakimiś innymi działalnościami. Mój brat z szafy Kubenku również wraca niedługo. Więc no, będzie ciekawie. Już planujemy z ekipą dużo jakichś fajnych serii, więc no, będzie przez te miesiące, mam nadzieję, że jeżeli nam się uda wszystko ten ogarnąć i tak dalej, to będzie git. Ale nic nie będę mówił. Okej, złoto. Mam już 13 złota. Też złoto nam jakoś bardziej żwawo idzie niż żelazko.
I by the way, widzowie, jeszcze nagrywam to, już widzieliście, że nagrywam to jakiegoś 11 stycznia, kurde. Więc no, trochę się spóźniłem, ale to trudno. 16 i 16, dobra. Gdzie jeszcze nie patrzyłem w zasadzie. Dobra, teraz trochę zaczyna się robić problem mały. Taki techniczny. Labiryncik, że tak to ujmę. A tu jest jeszcze złoto. Dobra. 1, jeszcze 3 i 3 tego i 3 tego. Dobra, tu na starcie jeszcze było. Jeszcze 3 tego i 2 tego. To jakoś na suficie może być w sumie? O! I jeszcze po dwóch sztukach żelaza i złota. Czyli, że jeszcze dosłownie... O! O! Okej. Jeszcze dwie sztuki żelaza. Dwie sztuki żelaza potrzebuję. Gdzież to może być? Niedługo myślę, że też nagram taką mapkę, która ma aż 5 części, więc troszkę odcinków z tego by się udało zrobić. Ojeju. O, 1 i 2. Okej. Nareszcie w domu. Super. I pewnie znowu coś się stanie, nie? Bo co to byłaby za mapa bez tego? No kto znowu? O, to mama. No mama z mamusia, wiecie. Halo, mamo? Cześć, synek. Słuchaj, przyjechałbyś do dzieci, musimy jechać na zakupy. No pewnie przyjadę. O której będziecie u mnie? Niedługo, od razu jak przyjedziemy z zakupów. No dobra, to ja jadę do dzieci. Cześć. No pa. O kurde. No dobra, już na miejscu pewnie dzieci są w domu. No, by były w tym domu jednak. Siema. O, siema. O kurde. Siema, Michał. Siema, Michał. Cześć, brachu. Rodzice już pojechali? Tak, z jakieś 20 minut temu. Ej, Michał, pobawisz się z nami w chowanego. Ej, Michał, pobawisz się z nami w chowanego? Tak, proszę, Michał, proszę, proszę, pobawmy się na podwórku. Ech, no dobra, zagrajmy raz. Okej. Okej, to ty szukasz. Hi, hi, hi. Zadanie, znajdź Wiktorię i Szymona. <laughs> Dobra, spoko. Szymon to taki agent, wiecie o co chodzi. Tak się okaże, że zaraz ich że ich nie znajdę, przeoczę na stówę. Okej. Gdzie mogą być te małe skrzaty? Po drzewkach będę skakał, będzie mi łatwiej w sumie. Hehe.
Okej, tu jest auto. Nie, to jest ten. To jakiś ten jest namiot. Lol. A tu co, jakaś ten... Ta szopa? Ty, tu nie ma. Teraz jak ja mam... Okej. Na stówę ich przeoczyłem, nie? Z parę razy. Będzie szukanka trochę. Ajajaj. W szukaniu to jestem słaby, jeśli chodzi o Minecrafta. Na drzewo muszę wbić, bo... Okej. Może stąd jakoś się ten uda wypatrzeć. Na dach wbijam. Dobra, gdzie oni są? Tu ich nie ma. Może w domu? Nie, w domu nie. Dobra. Ja jestem beznadziejny, nie? W aucie nie. Nie no, ja jestem beznadziejny, nie? Co tu było? Słyszeliście to? Dobra, nie no, nie mogę. Jestem beznadziejny w szukaniu. Dobra, mamy tu jakąś dziurę. O! Ale szybko, no. No nie, co tak szybko? Teraz jeszcze tego drugiego trzeba znaleźć. Młodego Szymiego. Gdziekolwiek on jest. Też pewnie w śniegu na stówę. Jak ta w śniegu była, no to ten też pewnie w śniegu będzie. Nie, ale może tutaj. A nie. A to bardzo interesujące. Że tak to ujmę. Nie no, super, super. Ja pierdzielę. Co?
O, co? Co? A, coś jest. Dobra. O! Brachu, dobrze szukasz. Trochę później będzie. Powinno być teraz. No. No dobra. Co by teraz porobić? Teraz tylko czekać na rodziców. Dzieci bawią się w iglo. To straszny bałagan w domu, pasowałoby zniszczyć te pajęczyny. Dobra. Okej. Jak Peter Parker, normalnie, jak Spider-Man. Że Michał zostanie Spider-Manem w tej części, normalnie. Gościu będzie latał po ścianach. Praca bardzo ciekawa. Okej, coś tutaj jeszcze. 1, 2. Okej, jeszcze gdzieś te sieci jeszcze są. A na górze pewnie, na strychu. Się nie, tutaj o. Jakiś kibel jest. Dobra, ale nie, to już nasz dom jest, dobra. Okej. Tu jest coś, tu jest coś, tu jest coś, tu jest coś. Jeszcze coś jest? Nie, skrzynki są puste. No to ja nie wiem, nie wiem. Kurde, gdzie jeszcze jest ten? Nie wiem. Gdzie jeszcze są pajęczyny? Wszystko już posprzątałem. Choinka bardzo śmiesznie, w sensie bardzo dobrze wygląda, przepraszam. No gdzie jeszcze może... Stówę coś pominąłem, nie? Tylko że ja jestem ślepy. A co on tam powiedział? Mieć w 20. Że one może nie są tylko w domu. Ej, no to ma sens. Na przykład mogą być jeszcze w tej. O właśnie, no. Tutaj jeszcze będzie, no. I jeszcze 3. To tu. I 1, 2, 3. Okej. No dobra, posprzątane. Pójdę zobaczyć do dzieci, co robią. W iglo się bawią, czyli tutaj, o. W ogóle fajny jest ten. Siema. I jak dobrze się bawiliście? Bawicie? No właśnie nie, strasznie nam się nudzi. W sumie to mam pomysł. Zagrajmy świąteczne wyzwanie. Tak, będzie super. Ej, niech będzie, może nie będzie takie złe. A dobrze, takie... A tobie się jak zwykle nic nie podoba. Zamknij się. Ej, dobra, nie kłóćcie się, bo zaraz w nic nie będziemy grać. Dobrze, już nie będziemy. Witaj w świątecznym wyzwaniu. Musisz przejść 2 etapy gry. Jeden etap to zniszczenie 3 prezentów, drugi to quiz świąteczny. O!
Dobrze. Etap pierwszy. Proszę, nie parkour, proszę. Znajdź 3 prezenty. Okej. Pach, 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 pach. W domu to tak nie za bardzo. Tylko nie wiem, jak one wyglądają, te prezenty, nie? O, jeden. Ile? 3, nie? Muszę odnaleźć 3 prezenty. Dobra, czyli po prostu, że w tym muszą być. W skrzynkach. W tych beczkach takich, znaczy, no w beczkach, to jest beczka. Jakiś guzik jest. No bardzo ciekawe, nie? To jest druga studnia. Jest ta sama. Po prostu okrążyłem dom, dobra. Tu chyba nic już nie Ej. Może na tych będzie. W iglo znaczy. Ale nie, bo to jest chyba inny dom w ogóle. Czy tylko mam lega mózgu takiego? Nie, no to jest inny dom. O! Ej, coś dało się oskamować po prostu. Okej, dobra, ja wiedziałem, że to się dało oskamować. Okej, etap drugi. Etap drugi. Jak nazywał się pierwszy renifer Mikołaja? Gandalf? Randalf? Rudolf. Rudolf. W jakim kraju mieszka święty Mikołaj? Na Antarktydzie, w Laponii i trzecia. Madagaskar. <laughs> No ciekawie. Jak te pingwiny z Madagaskaru, z tego, z Spidermana. Dobra, w Laponii. Ile dań je się na wigilijnym stole? 7, 12, 10. No bardzo interesujące pytanie. Nie powiem. Bardzo interesujące pytanie. Dobra. 12, nie? Okej. Popularną lekturą świąteczną jest opowieść wigilijna, Święty Mikołaj oraz Ostatnie Święta. Oczywiście, że opowieść wigilijna. 5. Ile reniferów ciągnie sanie Mikołaja? 6, 12, 9. Kurna. To ja tego nie wiem w sumie. Amorek coś tam... Nie, nie pamiętam tych reniferów. Nie pamiętam. Ja pierniczę. To chyba 9 było, nie? No 12 to za dużo. 6 to za mało, no. 9. Nie? 6, 12, 12. Tak? 12? Okej, co? Cześć, Michał! O, nareszcie jesteście. No dobra, to możemy zaczynać. A co? A, że święta. Magiczne święta.
I co, koniec? Dziękuję za przejście mojej mapy, mam nadzieję, że Ci się spodobała. Będę wdzięczny, jak zostawisz diaksa oraz komentujesz mapę na minecraftmapy.pl. Mapa budowana w 3 tygodnie. No, fajna mapa, taka luźna. Patrzcie, jak autor stoi. Dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych. Cześć.
Nie wiem, czy kupić jej Versace, bo serce podpowiada mi inaczej.